Znajdujemy się przy szpitalu na Unii Lubelskiej. Tuż obok za nami są bunkry. Czy tu przypadkiem nie miało być stadionu? To przecież właśnie w tym miejscu Niemcy chcieli wybudować olbrzymi stadion, który oprócz funkcji rekreacyjnych miał pełnić rolę miejsca, do którego można przetransportować pacjentów oraz cały personel medyczny w celu ewakuowania ich przed nalotami. Druga wersja mówi o tym, że w tym miejscu miał powstać podziemny szpital. Stoimy przed jednym z tuneli, które prowadzą do szpitala na Unii Lubelskiej. Właśnie na to pole wychodzą trzy drogi podziemne, z czego dwa są praktycznie w dużej części zakopane. Jesteśmy przy jednym z prawie otwartych wejść.
Budowę wielkiego, nowoczesnego szpitala rozpoczęto w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku dla potrzeb niemieckiego wojska. Prace nad szpitalem zostały zakończone w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku.
W pierwszych etapach funkcjonowania szpitala był on uważany za najpotężniejszy w Europie. Szpital zbudowano na kształt swastyki i na cześć Hitlera.
Warto też wspomnieć, że szpital w czasie wojny był ośrodkiem szkoleniowym dla ewakuowanej Akademii Medycznej z Niemiec.
Warto jeszcze dodać, że obecnie kształt nieco różni się od początkowej wersji, ponieważ dobudowano wiele nowych oddziałów.
Był to jeden z największych szpitali w Europie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku został przejęty przez Pomorską Akademię Medyczną.
Po wojnie szpital należał do wojsk radzieckich. Służył też jako obóz jeniecki dla Niemców.
Dynamiczny rozwój szpitala został zachwiany nocą dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy wybuchł pożar. Spalił on połowę z tych dachów, jednak wszystko ma swoje dobre strony, gdyż w czasie odbudowy zostało połączone wiele nowych klinik i powstało wiele nowych oddziałów dla chorych.
Znajdujemy się na stadionie przy ulicy Litewskiej. Niemcom chyba chodziło o wybudowanie takiego stadionu.